I kolejne miejsce, kolejny parking. W zasadzie nie wiem jeszcze dokładnie gdzie. Gdzieś tam dalej parę kilometrów, aby znaleźć ładniejsze plaże. Parking pustawy, nie ma tłoku, dzisiaj sobota. Ale kolor morza nas ściągnął, jest przepiękny. Czy już widać? Jakiś plac zabaw? Może jeszcze nie widać dobrze. Cisza, spokój. A dobra, plaża się tak nazywa. La Torre. Są tu nawet ratownicy. Nie no, piękne miejsce. Kolor morza naprawdę bardzo fajny. Się już kąpią. Jest lekki wiaterek. To wskakuję i ja. Nie ma na co czekać. <laughs>